Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery piłkarza. W poprzednim odcinku założyliśmy piłkarza, zagraliśmy pierwsze spotkanie, które nie poszło nam najlepiej, ale w dzisiejszym odcinku na pewno będzie to wyglądało dużo lepiej. Na pewno zmienimy sobie kamerę. Generalnie starałem się jakoś ogarnąć, żebym miał po polsku tą FIFA, ale po prostu nie mogę. Coś mi się popsuło. Jeżeli wiecie, jak to naprawić, możecie, możecie dać w komentarzu. Dobra, także tak obecnie wygląda jakaś tabela European Shield, czy jakiejś europejskiej tarczy. Nie mam pojęcia, co to jest, naprawdę. Także przesymulujmy sobie kolejne spotkania. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie versus Racing. Nie mam pojęcia, co to jest za klub, pierwszy raz widzę ten herb. Ale zanim przejdziemy oczywiście do spotkania, zróbmy sobie trening strzelecki, bo ostatnio nasze strzały nie wyglądały najlepiej, także poćwiczmy trochę. Dobra, także trzy strzeleckie treningi sobie zagramy, żeby troszeczkę poćwiczyć. Mamy siedemdziesiąt trzy wykończenia, także nie wygląda to najgorzej. Oj, mamy pustą bramkę, to <laughs> musiała być bramka. Nie wiem, co ten bramkarz robi tutaj. Zobaczmy, bo teraz nasza gwiazda podchodzi do strzelenia sam na sam. Mamy piękną bramkę, cóż za fantastyczne wykończenie. I swoją drogą też pewnie. Mamy kolejny level, dostaliśmy trzy punkty. Dobra, zagrajmy sobie już drugie nasze spotkanie. W tym spotkaniu wchodzimy w osiemdziesiątej trzeciej minucie, także naprawdę coraz mniej nam daje rywal grać. No chociaż po naszym ostatnim debiucie się nie dziwię wcale. Dobra, taka kamera będzie zdecydowanie lepsza i będzie łatwiej się nam grało. Główka, no niestety bramkarz to obronił. No niestety w tym drugim spotkaniu nie mieliśmy za bardzo sytuacji. Przeciwnik naprawdę był solidny, ale wyciągnęliśmy z tego spotkania chociaż jeden punkt. Co prawda nasz rating nie był w, tej, w tym spotkaniu najlepszy, ale tak jak mówię, nie było za bardzo sytuacji. No ale będziemy mieli kolejny mecz. Zanim do tego meczu przejdziemy, to zróbmy sobie trening. Dobra, kolejne spotkanie gramy na F C Utrecht i w tym spotkaniu trener daje nam troszeczkę więcej czasu. Ale zanim przejdziemy do tego spotkania, to wybierzmy sobie jakiś playstyle. No wydaje mi się, że finesse shoty będzie najlepszą opcją, także mamy pierwszy playstyle. Super, naprawdę się cieszę. Już te finezyjne strzały będą lepsze, celniejsze, silniejsze, także to mi się podoba. Oj, to będzie szansa na pierwszą bramkę. Jeszcze utrzymaliśmy się przy piłce. Uderzenie finezyjne. Pierwsza bramka naszego zawodnika w Rakowie Częstochowa. Wykonaliśmy tutaj uderzenie finezyjne, które jest naszym playstylem. No i to było czuć, to było widać. Okej, odebraliśmy piłkę rywalowi, kolejna nasza sytuacja, uderzmy, mamy drugą bramkę w tym spotkaniu. Nasz overall w tym meczu wynosi już osiem kropka siedem, także naprawdę to będzie, to było dobre spotkanie jak na razie. A jeszcze zostało nam naprawdę sporo czasu, żeby strzelić kolejną bramkę, może pierwszy hat-trick? Zobaczymy. Fantastyczne podanie naszego sojusznika, niestety nie wykorzystujemy tej sytuacji. Kurczę, ten obrońca tutaj był na posterunku, ale jeszcze piłka będzie w ataku, może jakieś uderzenie z dystansu.
Oj, Iwi daje nam naprawdę fantastyczną piłeczkę, może będzie szansa na strzelenie hat-tricka, no nie no, no brakuje tutaj tempa u naszego zawodnika, ale dajemy prowadzenie naszemu zespołowi. Dzięki nam tak naprawdę wygraliśmy to spotkanie, no i według mnie zasłużyliśmy na szansę do pierwszego składu. Także kolejne spotkanie będziemy grali na klub Stal Mielec. Ale zanim do tego spotkania przejdziemy, to oczywiście zróbmy sobie tutaj jakiś trening. No ale tym razem już sobie przesymulujemy ten trening, no bo nie ma sensu robić tego. Ale dobra, match day na Stal Mielec. W tym spotkaniu wchodzimy w pięćdziesiątej ósmej minucie, także no tutaj trener daje nam już coraz dłużej sobie pograć i mnie to naprawdę bardzo cieszy. Czekamy na pierwszego hat-tricka oczywiście. Piękny odbiór z naszej strony, może jeszcze jakieś podanie do nas, uderzenie z pierwszej piłki praktycznie, Matko Boska, jaka to była fajna akcja skonstruowana przez nas, przez naszego zawodnika, naprawdę to może się podobać. Wchodzimy w pole karne, no niestety mo, zablokował to jeszcze do nas podanie, no ale to już było głupie podanie, niepotrzebnie tutaj wymusiłem to podanie. No i wspaniały odbiór z naszej strony. Podanie na wolne pole do Nowaka, zobaczmy, co zrobi Nowak, czekam tutaj jeszcze na jakąś piłeczkę, może jakaś wrzutka, to byłoby fajne. Jest wrzutka, mamy uderzenie, no ale obrońca przeciwnika był w odpowiednim miejscu, żeby to zablokować. Przeciwnicy wychodzą z kontrą, ależ ten przeciwnik zrobił naszego... Dobrze, dobrze, Kowanienić, tutaj mogliśmy stracić bramkę, to była niebezpieczna sytuacja ze strony. Czekam, aż jakiś nasz sojusznik się pokaże na wolnej pozycji, jak na przykład teraz Nowak. Nowak jeszcze podaje do Iwiego, Iwi wypuścił, ależ bramka naszego zawodnika, nie wypowiem jego nazwiska, bo nie mam <laughs> pojęcia, jak to wypowiedzieć. Także ostatecznie to spotkanie kończy się z wynikiem dwa do zera, nasza jedna bramka. W drugiej bramce chyba też braliśmy jakiś udział, jakieś podanie, także myślę, że po tym spotkaniu już na luzie zasługujemy na miejsce w pierwszej jedenastce. To musi się w końcu wydarzyć, zobaczmy. Overall spotkania osiem przecinek dwa chyba, o ile pamiętał, i tak jest, weszliśmy do pierwszej jedenastki, także mamy z czego się cieszyć. Także tak, w następnym spotkaniu zaczniemy już w pierwszej jedenastce, także zróbmy sobie jeszcze szybki trening przed tym, żeby być jeszcze lepszym. Także zobaczcie, jak w tym momencie tutaj nasze chłopaki z zespołu ćwiczą jeszcze na siłowni. O, tak jest. Trener wywiesił karteczkę z listą pierwszych zawodników, którzy wyjdą w pierwszej jedenastce. No myślę, że możemy sobie to na spokojnie skipnąć, nie będziemy tego oglądać. Tak jak widzicie, overall siedemdziesiąt napastnik, wychodzimy w pierwszej jedenastce. Nasze zadanie tak, musimy mieć overall powyżej siedem i pół, musimy zremisować albo wygrać i musimy zrobić cztery podania na połowie przeciwnika. Myślę, że na spokojnie jesteśmy w stanie to zrobić. Okej, będzie podanie prostopadłe do chyba naszego lewego obrońcy. Ten podaje jeszcze do Iwiego.
Iwi no próbował tutaj uderzyć, ale obrońca ładnie to zablokował. Tutaj Iwi mógł jeszcze nam podać w sumie piłeczkę. Dobra, kolejna fantastyczna piłka z naszej strony. Może tutaj jeszcze ktoś nas wypuści. Zobaczmy, okej. Mamy piłeczkę na skrzydle, niech ktoś wejdzie na główkę. Może uda się zrobić jakieś dośrodkowanie. No niestety nikt nie wchodzi. Nie straćmy piłki. Dobra, podanie do naszego aj, sojusznika, ale niestety nie ma, nie będzie z tego bramki. Szkoda, bo to mogła być fajna asysta. Okej, wygrana główka z obrońcą rywala, to może się podobać. Wyjdźmy tutaj teraz na wolne pole, jakieś podanie górą, dawaj, dawaj! Ej, no to była super sytuacja. Kolego, tutaj mogłeś nam podać, no tutaj byłaby dobra sytuacja. Oj, ale fantastycznie tutaj wyszliśmy na wolne pole, może jakaś wrzutka na Iwiego, dawaj Iwi, wygraj to, no nie. To nie miało sensu, mogłem tutaj jeszcze coś, no coś lepiej zagrać, no. Nie, to będzie bramka, Romańczuk. Oj, Kowaniewicz nie obronił tego, no jak na razie nie udaje nam się wygrać tego spotkania, ale naprawdę jest ciężko, kurde. Nie wiedziałem, że to może być takie ciężkie, ale jak się gra tylko jednym zawodnikiem, to aż, aż jest jakaś masakra. Ależ fantastyczną piłkę nam dał. To musi być nasza sytuacja, jeżeli chcemy być w pierwszym składzie, musimy kończyć takie sytuacje. No jaka interwencja bramkarza, co jest? Zobaczmy, kolejna sytuacja, uderzenie z główki, no tym razem obrońca obronił, no jakaś masakra jest, ale mamy dwa pierwsze strzały, to może się podobać. Oj, bardzo fajne podanie do naszego skrzydłowego. Pokażmy się mu tutaj jeszcze na wolnym polu, będzie strzał, no i bramkarz to broni, tutaj był bardzo ostry kąt, ale no chciałem oddać ten strzał. Jeszcze główka do nas, uderzenie finezyjne, no pudłujemy. No niestety w osiemdziesiątej pierwszej minucie schodzimy z boiska, także przesymulujmy sobie to spotkanie. Zobaczmy, czy nam udało się chociaż zremisować. Niestety nie udało się, przegrywamy to spotkanie. Nie strzeliliśmy bramki, nie udało się wygrać ani zremisować. Troszeczkę tutaj straciliśmy w oczach trenera, ale wydaje mi się, że w następnym spotkaniu, w następnym odcinku uda nam się odkuć. Mam nadzieję, że kariera moja wam się podoba. Generalnie, tak jak mówiłem, jestem amatorem w karierze, nigdy wcześniej nie grałem, ale bawię się dobrze, mam nadzieję, że wy również się dobrze bawicie. Słyszymy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!